Oris Tracc, składany bagażnik rowerowy na hak holowniczy. Oris Tracc to bagażnik dla wymagających klientów, którzy szukają pewnych i sprawdzonych rozwiązań producentów klasy premium. Konstrukcja pozwala na przewóz dwóch rowerów, w tym również cięższe e-bajki. Nośność całkowita wynosi sześćdziesiąt kilogramów, co oznacza, że każdy rower może ważyć nawet po trzydzieści kilogramów. Pasują tu ramy o średnicy od dwudziestu pięciu do osiemdziesięciu milimetrów. Sam bagażnik waży zaledwie szesnaście i dziewięć dziesiątych kilograma, co nie powoduje nadmiernego obciążenia haka holowniczego. Bagażnik możesz rozbudować o specjalny adapter, który umożliwia transport trzeciego roweru. Montaż jest szybki i nie wymaga żadnych narzędzi. Całość można zabezpieczyć zamkiem zarówno samą platformę, jak i zamontowane rowery. Do każdego ramienia przypięty jest osobny zamek, a kluczyki są dołączone do zestawu. A montaż wygląda tak. Konstrukcja wyposażona została w funkcję odchylania. Dzięki niej dostęp do klapy bagażnika pozostaje możliwy nawet po zamontowaniu rowerów. Mechanizm działa lekko i płynnie, co jest szczególnie przydatne w trakcie codziennego użytkowania. Odstęp między rowerami to aż dwadzieścia trzy centymetry, więc nie ma ryzyka, że rowery będą się obijać o siebie. Koła mocowane są paskami z zapadką, a uchwyty ram są ruchome, dzięki czemu łatwo dopasować je do kształtu roweru. Maksymalny rozstaw osi to sto trzydzieści centymetrów. Całość stabilnie trzyma się na drodze, nawet przy większych prędkościach i na dłuższych trasach. Warto podkreślić, że producent zadbał o szczegóły, takie jak gumowe osłony. Jest to mały akcent, który podkreśla dbałość o szczegóły. W tylnej części bagażnika znajdują się światła z pełną funkcjonalnością. Zasilanie odbywa się przez trzynastopinowe złącze, które pasuje do większości współczesnych instalacji w autach. Po złożeniu bagażnik ma kompaktowy rozmiar sześćdziesiąt sześć na siedemdziesiąt trzy na dwadzieścia dziewięć centymetrów i bez problemu zmieści się w bagażniku samochodu lub w garażu. Składanie odbywa się jednym ruchem, bez konieczności odpinania elementów. W pozycji rozłożonej jego wymiary to sześćdziesiąt trzy centymetry wysokości, sto trzydzieści centymetrów szerokości i sześćdziesiąt cztery centymetry głębokości. Cała konstrukcja jest czarnomatowa. Bagażnik spełnia normę City Crash, co oznacza, że został przetestowany pod kątem bezpieczeństwa w warunkach kolizyjnych. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zadzwoń do nas, napisz maila lub napisz komentarz pod filmem. Chętnie doradzimy i pomożemy w wyborze odpowiedniego rozwiązania. Bagażnik Oris Tracc dostępny jest w naszym sklepie e haki kropka p l oraz na kapitan hak kropka p l.
e haki kropka p l i Kapitan Hak. Ułatwiamy każdą podróż.